Deklaracja Sławomira Mentzena jest deklaracją, pod którą każdy polski patriota powinien się podpisać. Jest ona na przykład zbieżna całkowicie z moimi poglądami. Można jeszcze tam dopisać jeszcze wiele rzeczy, które nas łączy. Niezgoda na pakt migracyjny, niezgoda na zielony ład, ale sposób myślenia jest absolutnie zbieżny. Zresztą chcę przypomnieć, bo mam pewnego rodzaju satysfakcję, moje analizy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pierwsza analiza upubliczniona w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy wskazywałem, że to właśnie Sławomir Mentzen z perspektywy ewentualnego zwycięstwa kandydata Prawa i Sprawiedliwości byłby najlepszym kandydatem na prezydenta ze strony Konfederacji. Wtedy była oczywiście jeszcze dyskusja, kto będzie tym kandydatem, dlatego że Sławomir Mentzen poszerzałby elektorat Konfederacji, szczególnie o tych wyborców, którzy wcześniej oddali głos na przykład na Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt i kilka miesięcy później, jak już Sławomir Mentzen został kandydatem na urząd prezydenta ze strony Konfederacji, wskazywałem, że będzie mieć wynik piętnastoprocentowy, no i dokładnie to się sprawdziło. I dzisiaj te głosy rzeczywiście, głosy Sławomira Mentzena, które reprezentuje dużą część polskiego narodu, pokolenia aspiracyjnego, szczególnie młodych ludzi, dwudziesto-trzydziestolatków, którzy myślą w sposób suwerenny, ale i również wolnorynkowy i są krytycznie nastawieni do partii politycznych, które dominują od wielu lat i mają do tego prawo. Ten elektorat no, zdecyduje o tym, kto zostanie prezydentem w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące trzydziestego. Zachęcam oczywiście wszystkich wyborców Konfederacji, Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna, Marka Jakubiaka, ale również Adriana Zandberga, z którym łączą nas kwestie dotyczące mieszkalnictwa, do tego, żeby zagłosowali za Polską. Zagłosowali, tak jak mówi Karol Nawrocki, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. To